Proszę Państwa, umowy leasingu mogą być inaczej klasyfikowane w prawie bilansowym i w prawie podatkowym. Na temat klasyfikacji w prawie bilansowym dowiecie się Państwo z odrębnej części naszego spotkania. Natomiast teraz chciałabym się skupić na kryteriach, które pozwolą prawidłowo zaklasyfikować te umowy na potrzeby podatku dochodowego i potrzeby podatku V A T. Tutaj w przypadku podatku dochodowego, niezależnie czy mówimy o podatku od osób prawnych, czy podatku dochodowym od osób fizycznych, te reguły są takie same. Oczywiście inne reguły mamy na gruncie podatku V A T. Gorąco Państwa zachęcam do zaglądania do portalu finansowo-księgowego, do zakładki rachunkowość.